Rejestrując się w platformie gamerhash kropka com, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitroks, zapraszam was przeserdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny w Assassin's Creed Valhalla. W poprzednim odcinku pokonaliśmy Asgard na sto procent. W dzisiejszym odcinku mam plan nic nie zrobić w Anglii, tylko udać się do Norwegii. Dlatego do Norwegii, bo tam mamy i Rygiafylkę, jak i Hordafylkę do skończenia. Akurat Finlandię mam skończoną na sto procent, jeden z, jeden z chyba z pierwszych odcinków tak się nazywał. E, więc została nam Rygiafylke, Hordafylke, Gloucestershire, e, Shropshire, e, Lincolnshire i Nottinghamshire, czyli sześć regionów. No to zajebiście. Uuu, trochę bogactw mam porobionych tutaj i to w takim bardzo ładnym regionie. Więc będę musiał tutaj jedynie się jakoś tutaj podcofać. Jak wygląda w ogóle horda? O Jezus, ale Hordafylke jest krótka. Szczerze to Hordafylkę dzisiaj robię. <laughs> Nie chce mi się tak szczerze na razie Rygiafylkę, Hordafylkę zrobię dzisiaj. Mam już przynajmniej tytuł na odcinek. Tak i gdy skończymy Hordafylkę, to wrócimy do Rygiafylkę, gdzie to skończymy parę na pewno tajemnic, jak i bogactw. E, na razie to spróbujmy... Czy ja przypadkiem już tutaj nie byłem? Wydaje mi się, że chyba byłem, ale nie jestem pewny. Na razie spróbujemy te tutaj tatuażyki porobić, schematy na tatuaż. Mogą być ciekawe, e, tylko że tutaj może być sporo pływania, bo niestety niektóre rzeczy są nieźle oddalone od siebie, więc tutaj może być lekkawy pan problem, ale zobaczymy, jak tutaj to wyjdzie. Niezbyt niektóry mam odcinek, ale bardzo dużo jest. Chyba dwieście nawet stuk, nie mam wrażenia. dwieście jeżeli chodzi o samą podstawową grę, już tam nawet nie mówię o dodatku Gniew Druidów albo Oblężenie Paryża, ale od tego jest zajebiście dużo. To jest jeden z początkowych obszarów w pewnym stopniu, więc mam nadzieję, że tutaj te liściki nie będą aż tak posrane, jak mi się wydaje. Jednak mieliśmy tutaj Animusa, jak i kopiec głazów, który był tak zajebiście prosty, że naprawdę. No ten akurat liścik sobie jako tako leci. Nie jest to na razie jakieś wybitnie ciężkie, ale też no, trzeba wziąć pod uwagę to, że tutaj Hordafylke, no kurczę, no dużo terenów nie mamy, jak i też nie mamy jakichś posranych gór, przynajmniej przy tych miejscowościach, więc w porządku. Ten liścik już chyba będzie tutaj przy tej fortecy kończyć, mam wrażenie, albo... No tak, kończy się już. No to dobrze, zbieraj. W takim razie trochę nas to przybliżyło do kolejnego tutaj, jest bardzo dobrze. Czemu Hordafylke masz tyle artefaktów tutaj? Jakim cudem niby? A, bo tutaj jest... Nie, Horda... Wy... Co jest? Znacznik mi coś tutaj dziwnie pokazywał po prawej stronie.
Okej, to jest bardzo dziwna sytuacja. Przewiniemy się tam też, tutaj mamy bogactwo do zdobycia, tylko że ono jest bardzo daleko, więc będę musiał tam się jakoś najprawdopodobniej przepławić wpław moją łodzią. Dobrze, że akurat takowe posiadam. Bo inaczej byłby problem z zamarzaniem tutaj, bo niestety woda jest zajebiście zimna, więc trochę tego życia byśmy tracili. Chociaż w sumie regenerację mam dobrą, więc może nie umarłbym od razu. Ale dobra, tutaj musimy chyba ewidentnie wyjść na tą skałkę. I zobaczymy, jak tutaj to... Okej. Fajny skok, jak tutaj to kurczę wyjdzie. Schodzimy tak. Już myślałem, że kurde da radę to wziąć, ale niestety niezbyt. Tutaj chyba mamy regiony, które odwiedzaliśmy w misji Synowie Ragnara? Chyba nawet wcześniej. Bo pamiętam, jak tutaj była akcja z Sigurdem, jak dopiero tutaj się wybraliśmy w jednym z pierwszych odcinków chyba, jak mówiłem, że to jest posrana sprawa, że mamy dziewięćdziesiąty poziom strefy tutaj i tak dalej. I też jak tutaj odkryłem, jak się kurczę kuca w ogóle. Albo nie, nie kuca, tylko jak się wolniej chodzi na kontrolu. Czego wcześniej w ogóle nawet nie umiałem zrobić. A no dobra. O nie, już straciłem czas. No już trochę tego przepaściłem czas. O, no tak niezbyt. Projekt tatuażu zdobyty. Aha! Fajne znaczniki, kurcze. Bardzo dziwna sprawa z nim jest. E, to tak, żeby tutaj móc to zaliczyć, to musiałbym do tego punktu się udać. Chociaż kurde, przecież przy przystani byłem, to mogłem normalnie popłynąć. A niech już będzie, że tak to zrobimy. Czyli Hordafylke już będzie ukończona, ale trochę śmieszna sprawa z tymi artefaktami tu. To, no tak, artefaktami. Nie mogliby dwóch znaczników zrobić, tylko taką posraną ilość tam dali. Bardzo dziwna sprawa, ale okej. Jednak mogłem przy tej przystani zrobić punkt synchronizacji i tam sobie od razu przyzwać naszą załogę, ale niech już będzie, że tak to spróbujemy porobić. Chyba jak spadamy, to też nam się tak regeneruje nam się życie. Dobra. Chociaż tyle. Tylko że nie całe, bo oczywiście gdy stracimy ten czerwony pasek życia, to nam już się nie regeneruje. Dziwne, że teraz mi się a pokazały właśnie umiejętności. Mamy przecież tutaj przeciwników. I czekaj, czy będzie nam się regenerował jeden cały pasek adrenaliny, czy tak jakby połowa paska w czasie walki z przeciwnikami, bo taką umiejętność też również mam kupioną dzięki niedawnej aktualizacji na moment obecny, jak ja to nagrywam. Więc zajebiście, jeszcze by mi się przydały te umiejętności ze ścieżki wilka, bo one są zajebiste. No, może nie cały pasek mi się odnawia, ale powiem, że akurat bardzo szybko to idzie. Więc jak przeciwnicy są jacyś jakiś tacy słabsi, to mogę akurat z nimi na dystans sobie poradzić. A, i sobie od razu podregeneruję utracone przeze mnie już paski adrenaliny, więc to jest bardzo dobra sprawa. Bo jednak będę w taki sposób bardziej wydajny, można by powiedzieć, bo jednak będę regenerować adrenalinę, będę mógł sobie używać umiejętności, które kosztują mnie no jeden pasek i będzie po prostu picobello.
Więc na razie spróbujmy tam jakoś przepłynąć. Mam nadzieję, że to wyjdzie dobrze. O właśnie, jest zimno, niestety. Ale na razie tutaj damy radę wejść. Przejmujemy ster. No i sobie popłyniemy, ale w takim razie jak teraz mapa ta wygląda? No tutaj będzie już skończona Hordafylke. To tutaj jeżeli chodzi o Hordafylke, to niech będzie, że spróbujemy może jako tako to porobić, bo to nie wyda się być też jakieś takie posrane. Tylko że tutaj będzie trzeba, kurczę, wejść na ogromną górę. Nie wiem, czy w ogóle dobrze będę tak płynąć. No tak, to jest centralnie ta góra przed nami. Jednak jakiś taki duży dystans to nie jest, ale no kurczę, trochę no tutaj to zajmie. Nie wiem, czy ja przypadkiem już tutaj z jakimś drengrem nie walczyłem? Wydaje mi się, że chyba nie, bo ten skarb jest nieodkryty. Że tutaj jakiś obóz po lewo chyba mamy, albo jakąś przystań nieodkrytą przeze mnie jeszcze. Spróbuję tam podpłynąć. Chyba że tutaj walczyłem z tym yy, Kjotwym okrutnym? Wydaje mi się, że chyba nie. Z Kjotwym to ja walczyłem chyba tutaj Frygia Fylkę gdzieś tutaj. Bo to jest chyba forteca Kjotwego. Tak, forteca Kjotwego. Faktycznie. I tam mamy przeciwników, z tego co już tam pamiętam. Tutaj będzie najazd do zrobienia. Dziwna sprawa. Jak tutaj to wygląda? Teren zastrzeżony będzie? Niezastrzeżony? Dziwna sprawa trochę z nim jest. Mam wrażenie, że, nie, nie, że ja już tutaj byłem, tylko że... Nie wiem, kurczę, kiedy. To nie jest chyba pierwsza lokacja z gry. Pierwsza lokacja z gry była Frygia Fylke. Jak tam ratowałem moją załogę. Tutaj mamy przeciwnik na łatwym poziomie trudności, czyli oni mają chyba dziewięćdziesiąte poziomy, na to wychodzi.
They will attack on sight here.
Kopalnia żelaza, okej. No takiego miejsca się tutaj akurat nie spodziewałem. Ciekawa sprawa, że kopalnie tak sobie mają. No powiem, że akurat bardzo boli sprawa taka, że nie mogę w ogóle wytwarzać strzału automatycznie. Ani sam nie mogę craftować strzału, ale w porządku. W Odyssey to byłoby według mnie zajebiste. Tutaj jak widać tak chyba niezbyt się to spodobało, nie wiem, społeczności, że gra tego nie umieściła. Ale dobra. Jakoś sobie poradzę. Na szczęście mamy trzy rodzaje łuków, więc akurat problemu ze strzałami to takowego dużego nie mam. Przynajmniej mogę sobie zmienić łuk i od razu mam lepszą sytuację. Więc dobra, teraz tylko będzie trzeba tutaj się jakoś powspinać. Powiem, że aha, te góry nie są takim dużym problemem jak góry w Jotunheimie albo w Asgardzie. Bo w Jotunheimie, kurczę, mieliśmy zasrany lód, po którym nie mogą się w ogóle wspinać. Okej, to jest bardzo dziwna sprawa z tymi skałkami. Tutaj kolejny zastrzeżony teren mamy? Chyba tak. Zobaczymy, co tutaj się święci w takim razie. Tak, to jest dalej ta forteca, dobra.
Myślałem, że jakiś domek tutaj jest. O! Ciekawa sprawa z nimi. Łatwo pokonani. O nie! Aha, już się dziwiłem, co to jest za kurcza animacja. Tutaj na to chodzi, że mógł nas zjeść ten wilczur. No kurczę, no tak szczerze, no ta umiejętność jest za mocna tymi toporami rzut. Możemy normalnie po prostu przeciwników atakować te słabe punkty, pomimo tego, że nie mamy strzału, bo wystarczy w nie strzelić tylko, więc to jest też zajebista sprawa. O! Takiej eliminacji tarczą to ja chyba jeszcze nie miałem w grze. Fajna sprawa. I co, kluczyk? Nie kluczyk? Nie. Bez kluczyka chyba. O tak. Bez kłódki. Jeszcze lepiej. Sztaba węgla, no może być. I mamy Hordafylke oficjalnie ukończone na sto procent. No, <laughs> dużo problemu nie było. Nie ukrywam. Przecież tutaj w ogóle nic do roboty nie mieliśmy. Dobra, szybką podróż mogę odbyć, więc ja najchętniej cofnąłbym się... Szczerze, może zostawmy na razie te punkty i zrobiłbym te najbardziej oddalone na e, zachód. Nie, na, na wschód. Jaki zachód? Na wschód. Punkt synchronizacji będzie akurat w dobrym miejscu, tam spróbujemy zrobić te trzy bogactwa dzisiaj jeszcze. Mówię, że spróbujemy, bo nie wiem, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o sprawę dostania się tam, więc zobaczymy. Trzy, dwa artefakty. A, te dwa liściki, okej. To mnie trochę dziwiło. tysiąc, siedemset, sześćset. No to dam radę chyba tędy jakoś na luzie zejść. I spróbujemy od razu tam się jakoś przedostać, tylko że właśnie dużym panem kłopotem są w tej sytuacji odległości, jak i te zasrane góry. Ale tak się cieszę, że to nie jest Jotunheim. Na szczęście już mam tamtą sprawę przyklepaną na dobre, nie będę już tam wracać nigdy, chyba nigdy. Więc zajebiście. Nie wiem, czy, czy się tutaj opłaca w ogóle jechać koniem, ale niech będzie, że spróbujemy. E, I na to wychodzi, że została nam Rygia Fylke, Gloucestershire, Skirropshire, Nottinghamshire i Lincolnshire, czyli pięć regionów. O nie. Pięć regionów, aby móc no, powiedzieć, że mam ukończoną grę w stu procentach, jeżeli chodzi o mapę. Już tam nawet nie liczę tych skarbów, których nie robiłem, z tych map skarbów. Ehm, czego tam jeszcze nie robiłem? Rzecznych najazdów. Ani mistrzowskich, mistrzowskich wyzwań jeszcze nie robiłem, ale ja akurat będę chciał zrobić, tylko że najpierw spróbuję skończyć te obszary na sto procent, aby móc mieć no po prostu klarowną sytuację i będę mógł się zająć po prostu kolejnymi rzeczami, bo jednak nie chcę tak szczerze raz robić tych regionów na sto procent, raz potem udawać się do mistrzowskich wyzwań i tak dalej. Tylko cały odcinek już będę na to poświęcać. Jest tak trzysta metrów i... nie, czterysta i trzysta, dobra. Czy na to wychodzi, że to może być... Możliwe, że gdzieś tutaj, jak tak patrzę, skoro to tak idzie w dół, to w porządku. Koń nam żyje, czy nie żyje? Żyje na szczęście.
E, chyba możemy płotkę zabić, mam wrażenie. A raczej nie strzałami, tylko z upadku z wysokości. Dalej te punkty są na dole. No to ciekawe, to one mogą być chyba w jaskini. Tak samo tamto bogactwo oddalone najbardziej na wschód. No dobra, zobaczymy. Jak to tutaj, kurczę, będzie wyglądało? Chyba tutaj już będzie trzeba jakoś wlecieć może? Nie, to nic już nie mamy. O kurde, ale most tam jest niezły. Spróbuję może jakoś tędy się przedostać. Od po tamtym moście to chyba tylko po lince dałbym radę się przedostać. Dobra, siedemdziesiąt metrów na dół. Tutaj jest. Ho. O nie! Na szczęście regeneracja życia mnie ratuje. W sumie nawet nie regeneracja, bo mam dużo tego życia. Sporo pancerza, ale nie wiem, czy pancerz ma też przełożenie na otrzymywane obrażenia od upadku. Chyba tylko to tam, tamta umiejętność, że gdy robi rolkę, to dostaje mniejsze obrażenia od upadku i chyba tyle. To pewnie też zależy. No dobra. Czyli kolejne bogactwo będzie zrobione. To niestety sztaba węgla, która no jest chyba najsłabszą sztabą, bo jednak ona kurczę gówno daje niestety. Trochę tych bogactw nam tutaj jeszcze pozostawało, więc następny odcinek chyba nie będzie ostatnim z Norwegii. To jeszcze zobaczymy. Tutaj chyba do góry będzie trzeba wejść. Szkoda, że dwóch naraz nie mogę zabić. Tak jak to było na przykład w Syndicate, w Unity. Nie, w Unity tak było, bo, bo, bo grałem. W Syndicate jeszcze nie grałem, ale chyba nie będę grać. Bo niestety nie ma tam opcji rozpocznij nową grę i trzeba tylko kombinować z tymi zastranymi save'ami, zapisami z chmury. To jeszcze chyba zaczynają lekkawe schodki, chociaż kurczę te skały są bardzo ładnie poustawiane. Więc spróbujemy właśnie po nich się jakoś tutaj przedostać. Raczej idziemy w bardzo dobrym kierunku. To jest wszystko tak fajnie tutaj rozplanowane. W sumie w pewnym stopniu oczywiste, jak i nieoczywiste do zobaczenia. Jest to ma też swój kurczę ura. Uuu, goście z bogactwem. Miażdżyciel się znalazł. Zgromadzone bogactwo. Elegancko. Uuu, forteca takiego twojego tam na nas czeka. Nie wiem, czy jak stąd się spierniczę, to nie umrę. Ale zobaczymy. Chyba nie umrę. Jednak umarłem. Zaj- nie no, no nie wierzę w siebie. Gdzie ja będę mieć teraz zapis gry? Ech, raczej wzięcie prowiantu w ostatniej chwili by nic nie dało, no bo kurczę. Mo ale rolka też nie chciała mi tam wpaść. Dziwna sprawa.
O nie, i od nowa muszę to bogactwo tutaj zdobyć. No nie mogę, kurde. A, no to już to na speedrunie robię, no bo to już nie ma sensu, tak szczerze. Dobrze, że mnie to nie cofnęło do Hordafylke, do tamtych aktywności. To już w ogóle by się źle zakończyło dla mnie. Ale czemu ja tam tak spadłem jak taki kamyk, a nie mogę rolki zrobić, ani nic? W Odysei to było znacznie lepsze. W Odysei to ja mogłem, nie wiem, z piętnastu kilometrów spaść i tak by mi to gówno zadało. No szkoda, że tak to tutaj to zrobili. Ale i tak nie jest najgorsze, więc teraz przynajmniej już wiem, że przed każdym dużym skokiem zrobić zapis gry, bo inaczej jest yy, powtarzanie misji w kółko. Ja w takim razie z tamtej wysokiej góry to będę mógł tylko i wyłącznie zejść, klikając to po prostu C, na to wychodzi. Jeszcze tam będę musiał wezwać e, nasz statek, bo inaczej się tam nie dostanę do fortecy Kjotwego. Szkoda, że ja wcześniej nie zrobiłem tego jednego bogactwa tamtej fortecy, ale to było chyba wtedy, jak dopiero co miałem chyba, no, jakiś tam początek gry i tam była uczona księga, którą chciałem zdobyć na umiejętność. Więc to mi trochę zrozumiało, ale tutaj raczej na speedrunie damy radę się tutaj przedos... No, naprawdę? Opniaka się blokuje? No dobra, może tym razem się tam nie spierniczę z tej skały. A powiem, że jest kurczę dość wysoko. No dobra, tutaj już chyba będziemy dochodzić do tego... Tak, już będziemy dochodzić do tego gostka. Chociaż tyle. No i zajebiście. Zbieraj. No i mamy zrobione, zgromadzone bogactwo. Teraz będzie trzeba tutaj jedynie zejść jakoś. Dziwne, że Hordafylke ma tak mało bogactw do zrobienia, jak i artefaktów, a Rygiafylke już ma tego znacznie więcej. Może przez to, że Rygiafylke jest pierwszym obszarem, w którym startujemy i gra chce nam dać jakieś szanse na, wiecie, zebranie surowców, w sensie tych wszystkich sztab, punktów doświadczenia za nie i tak dalej. Chyba tak może być. Kurde, no faktycznie zajebiście wysoko tutaj jest. I nie wiem, czy przypadkiem Forteca Kjotwego będzie dalej uważana jako najazd możliwy do zrobienia. Wydaje mi się, że chyba nie. Ja tam tylko będę mógł wejść na kozaka, bo tam będzie sporo przeciwników, e, przespeedrunować do skrzynki, potem ukryć się gdzieś i możliwe, że użyć szybkiej podróży, bo innego wyjścia to chyba w tamtej fortecy nie będzie, ale zobaczymy, no kurczę. Też mnie ciekawi, czy faktycznie po skończeniu z Nottinghamshire, tak, z Nottinghamshire odblokuje nam się opcja kolejnej misji fabularnej, bo słyszałem, że z tym też są nie, niestety niekiedy bugi, że nie chce się tam rozpocząć jakieś tam zadanie, ale zobaczymy, bo jeszcze tego obszaru w ogóle nie robiłem, jeżeli chodzi o wątek fabularny, więc może być ciekawie. Tędy już raczej nic tam się nie stanie. W ogóle zero życia nam to praktycznie zabrało. Fajna sytuacja. No wolę zrobić zapis gry, bo mam wrażenie, że znowu się gdzieś spierniczę. A zaraz będzie dziewięćdziesiąt godzin gry. Zajebiście.
Yy, więc wydaje mi się, że chyba stówka to będzie takie minimum, żeby mieć dobry procent fabularny, jaki w sto procent regionów na to wychodzi. Bo dziesięć godzin raczej mi nie zajmie robienie jednego regionu, tylko właśnie pozostałości, czyli tych czterech? Raz, dwa... Um, Gloucestershire, Nottinghamshire, Shropshire, Lincolnshire. No tak, czterech regionów, bo ja już Regiafylkę nie liczę, no przecież już go robię. Więc w porządku. Mm, wezwij statek. I spróbujemy dzisiaj jeszcze tamto ostatnie bogactwo na tej e, wschodniej Regiafylce zdobyć. Oby dało radę, bo pamiętam, że jak ja tam pierwszy raz byłem, aby zdobyć skrzyneczkę, znaczy nie skrzyneczkę, tylko e, uczoną księgę, to tamtego bogactwa nie zebrałem, bo ono było albo jakoś ukryte, albo zabezpieczone pewnie kluczami. Ja tam nie miałem żadnej szansy ich zabić, bo pewnie miałem mały poziom postaci. No ale tam będzie teren chyba nieufności, a raczej zastrzeżonego chyba tam nie będzie, więc spróbujemy tam może jakoś po cichu się przekraść. Albo po prostu pełną parą. Ile mam strzał? Niestety nie wiem. Foki mamy! O kurcze. Myślałem, że tylko na jedną misję poboczną była dostępna taka foczka, bo pamiętam, że w misji z tymi muchomorami mieliśmy również taką sytuację z tymi fokami. No nieufności jest. Dziwne, jakby tutaj nic nie było. E, przy bramie już chyba mamy kanarów. Uuu, jeszcze tutaj jest. No spróbujemy, spróbujemy może jakoś od boku się przedostać, bo nie chcę z nimi wchodzić w, w szranki tak zwane. Niby mamy, nie wiem, pięciokrotnie wyższy poziom. Chyba nawet i więcej. No nie, no w sumie pięciokrotnie jest, to jest też dość posrana akcja. Ciekawe, czy to skalowanie poziomów też tutaj działa. Bo słyszałem, że podobno na najwyższym poziomie trudności, ee, czyli koszmaru, czy jakoś tak, to przeciwnicy mają poziomy pięćdziesiąt poziomów więcej niż nasz obecny. Więc jak ja teraz mam czterysta pięćdziesiąt, to przeciwnicy będą mieli pięćset poziom. Ale to jest posrana akcja. Czyli w sumie będą mieli przytłaczającą moc, na to wychodzi. Więc nie będę mógł ich chyba tak po prostu łatwo zabijać. O nie, nie, łucznicy. Bogactwo jest tutaj u góry. Spróbuję może to zrobić. To nie jest chyba jakiś problem. Uuu, zastrzeżony. Mogą być kłopoty. No właśnie, to spróbujemy może tędy się wspiąć. Teraz, żeby jako to wyszło, to może przejdziemy głównie przez to przejście. E, bo bokami mi się nie chce przechodzić. Tutaj mamy... Okej, już widzę. Chatkę do zrobienia, no dobra.
Prawda da radę to tak łatwo zrobić? Aha, no faktycznie. Kluczyków nie mamy. Proste. No proste. E, jak ja tego nie zniszczyłem niby? Bo chyba strzeliłem w to dolne takie. Ale dobra. Prawie wyższy poziom już mamy. O nie, jesteśmy dalej namierzani, to wychodzi, więc... Nie uciekniemy stąd chyba szybką podróżą, jak to wygląda. Mogę użyć, no to zajebiście. Tak jak już tutaj ten obszar mamy zrobiony, to przydałoby się tutaj to poczyścić. Tutaj mamy parę e, rzeczy do zrobienia. Dwie mniejsze skrzynki i dwie większe. No dobra, więc w takim razie w następnym odcinku będziemy na to wychodzić, że dalej kończyć obszar e, Hordafylke, więc do następnego odcinka.